Mm, mm.
Siema, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jesteśmy na dworzu.
I tyle kota.
A to, a to, no weź no, pokaż, po, pokaż mośkę Mani. Tu jest Mania, Mania, Mania. Patrzcie, Mania, Maniusia. Kici, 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 kici. Kycyk, kycyk mały. A tu Piotrek oczywiście.
Pan Śmietana.
No Piotrek!
Pan Śmietana.
Piotrek to jest.
Pan Śmietana.
Widziałem, widzieliście jego twarz, jakby co. Dzisiaj jeszcze następny odcinek.
Jestem pan Śmietana.
czternaście lajków lub trzydzieści dwa lajki. Lecimy z następnym odcineczkiem, tylko że już G T A. I następnym razem może też będę nagrywał w szkole.
Kocie dupy.
W szkole mogę też nagrać o jeden odcinek. Jak pani mi nie przyłapie. To dopiero będzie chamstwo, jak mi przyłapie na lekcji.
No i będziesz dwa godziny w dupie.
No to co? Twojej dupie. Ja tam jest kupie.
Ciężki jestem. Zmienimy się stronami?
Dobra, ty mnie nie podniesiesz. Nawet nie drgnę. Możesz nawet na to tak oskoczyć. Nawet nie drgnie. Jak chciałeś, no to nagrywamy nowy odcineczek. I nowy odcineczek właśnie będzie tutaj. Na sianie. Piotrek, chodź. We wiacie.
Idę, panie Śmietana.
Wielka wiata. He, he.
Śmietana idzie!
Jaka śmietana?
Ale śmietana idzie.
Pan Śmietana. <laughs> Pan Piotrek Śmietana.
Śmietana to była.
Piotrek, Piotrek. Dobra. Ten odcinek będzie trwał zbyt pięć minut. I dzisiaj pozdrawiam róż was.
Śmietana!
I oczywiście dawajcie mi lajki.
Dajcie lajki. Damy dychę.
dziesięć subów. Następne sześć odcinków. W jeden dzień. Już dzisiaj nagraliśmy. To będzie ten drugi odcinek.
No, tam było w dupie.
I jak widać, no to to na razie tylko będziemy ładzić sobie.
To śmietana w dupie.
Następnym razem może jak będę nagrywał mojego kolegi Julka albo Karola. E, mój, ten kolega, mój Karol z klasy ma nawet ma nawet też swój kanał. Kiełbaska kropka p l, dziwnie to nazwał. Nawet ja się dziwiłem. Dobra.
Kończymy odcinek.
Nie kończymy odcinka.
Koniec. Kończymy.
Nie kończymy.
Kończymy.
Nigdy.
Kończymy.
To dopiero trwa dwie minuty.
Kończymy. Ale nasz film trwa godzinę.
Dobra, no to chodźcie teraz wam pokażę.
Zawsze zawsze o dupie.
Pokażę pieśka Rokisia.
Dupo do picia.
Zamknij ryj. Dobra. Teraz wam pokażę mojego pieśka. Rokiś. Tutaj sobie już ogonkiem biega. Roki! Uśmiechnij się. Już chcesz, chcesz już wyjść? I już chcesz wyjść? No to... No to... No to nie ma już. Siema.